W Gdyni trzy dychy to masz za 4, 3, 3,5, 4, zależy nie.
3 kilometry? No, to jest abstrakcja.
No.
38 zł za 3,4 km jakieś łączone, stary. Napisała na support, że nie dostała zamówienia. Słonko, czy ty chcesz się bawić w tą gierkę? Witam was serdecznie na odcinku z Gdyni.
Siema, mordo.
Siema, siema, na Gdynię?
Ja. Tak.
<laughs> I tak jeździsz codziennie do Gdyni, czy jak?
No. W Gdyni trzy dychy to masz za 4, 3, 3,5, 4, zależy nie.
3 kilometry? No, to jest abstrakcja.
No. Chociaż miałem za piątkę 300 metrów, to nie, ja już poniżej 20 to nie biorę. Bo tak. <laughs> No serio, no serio.
<laughs> Nieźle wam w tej Gdyni.
Kolego, najkrótsza.
Gdzie jest hotspocik? Tu się w ogóle czeka na centrum, czy gdzieś indziej?
Wiesz co, różnie, masz różne hotspoty, nie? Albo pod Batorym siedzisz, <laughs> albo przy Lidlu.
O!
O, panie!
Kurde! Ile?
Dwie dyszki.
A, to spoko.
2 kilometry. Ty, a odrzucę, zobaczymy, czy ty dostaniesz.
To nie ryzykuj, bo nie wiadomo, kiedy ci wpadnie.
Zaraz padnie, chłopie, ale z ciekawości zobaczymy.
O, mam. Ram Ram Sushi?
Ram Ramzi? Ty!
Dobra, wjeżdżam.
Wiesz, no, <laughs> pioneczka, powodzonka, no, do zobaczyska, na razie.
No to stary, dzięki <laughs> za kursik. Do zobaczyska na mieście. Prawdziwy widz Sigma, słuchajcie, dzięki za giveawaya. Kursu 21 zł, słuchajcie, za 2 km. Zaczynamy naszą Gdynię. Kurde, i to jest staweczka. Jedziemy do Ram Ram Sushi. Sorry, Ram Ram Ramen. Miałem w technikum takiego zioma, co się też tak przycinał. Dzień dobry. To może właściciel tego Ram Ram Ramen też się zacina po prostu. Starowiejska. Ty, to jest chyba Starowiejska. Powiem wam, tutaj niestety bez mapy się nie dojedzie. Odrobimy sobie bilet przyjezdny. Aha, ja jadę nie w tą stronę. Super, dobra. A jest, dobra, Ram Ram. Także rzeczywiście tutaj wszyscy jeżdżą do Gdyni, jak widzicie. Spotkaliśmy jakiegoś ziomala z deliverki również. Siema, siema. Dzięki bardzo. Jedziemy na falistą, cokolwiek to znaczy. Gdzieś po drugiej stronie w ogóle. Pierwszy gdyński kursik. Wujek Georgie to on fire. Łatwiej to mi po Warszawie jechać niż po Gdyni, szczerze. A dobra, ty, tu jest ścieżka chyba wszędzie. To będzie ciekawy dzień, widzowie, myślę. Jestem mega ciekawy, ile damy radę zarobić na tych stawkach. A ja tu chcę na drugą stronę, ty. Tutaj górą? Nie, dołem. Ja dołem, ja dołem. 7 minutek i dwie dyszki wpadają, bracie. No, mijamy kolejnego dostawcę. Taki incognito troszeczkę. Dobra, tu jest luks ścieżka, stary. Bardzo przyjemny kurs. Tu na drugą stronę i ja już jestem z moimi 22 złotymi, człowieku. Nasz kolega mnie... O kurwa, nie tutaj.
Okej. To nie będzie takie łatwe dzisiaj, stary, bo ja dosłownie bez Google Mapsa nic nie zrobię. Dobra, gdzie jest ulica? Jakaś w lewo. O, tu jest jakaś kolejna. O, kolego, żeś tutaj na wzgórzu zamieszkał. Wyżej się nie dało, a jednak się dało. O, jesteśmy. Jestem, bracie mój. Kurde, powiedz, że tu jest winda. Mówiąc, że mieszkasz na wzgórzu, nie wiedziałem, że mieszkasz na wzgórzu i na ostatnim piętrze bez windy. Jednak <laughs> nie taki idealny początek. Ale słuchaj, za dwie dyszki można się wspinać. Witam serdecznie. Bardzo proszę. Dzięki, miłego. Kurde, nie ma nekścika. Aj, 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 aj. 21,16 za 2,26 km, słuchajcie. Ciekawa, ciekawa staweczka i to bez mnożnika jeszcze jest. Zostajemy tutaj na cały dzień, a od 14 jeszcze będzie rush, także jeszcze będzie mnożnik dodatkowy. Witam Was serdecznie na odcinku z Gdyni. Sprawdźmy te polskie Eldorado. Jestem WoznyTV i zaczynamy. Jest, stary, 11 godzina. Mam 10 godzin albo i 11 i przez te 11 godzin sprawdzimy te miasto od A do Z. Czy zarabia się tutaj naprawdę takie kosmiczne pieniądze? No bo widzisz, za kursik stawka abstrakcyjna, można by rzec, w porównaniu do naszej rzeczywistości. Co prawda miało dzisiaj padać i miałem wziąć sobie stary rower, no ale prognoza jak zawsze się zmieniła. Patrzysz na prognozę, ma padać i w ogóle. Po czym budzisz się już tego dnia, ustawiłeś sobie plan pod jakąś tam pogodę i zawsze jest inna niż w tej prognozie. Ale tak czy siak sprawdzimy sobie. Nie wiem ogólnie, gdzie tutaj się jeździ po zamówienia, jakie tu są hotspoty w ogóle. Nie wiem, jakie tu są dzielnice, nie wiem, jakie są tu knajpy, stary, nic ogólnie nie wiem o tym mieście. Jestem losowym dostawcą, który usłyszał, że w Gdyni są stawki z kosmosu. Przyjeżdżam tutaj nie wiedząc nic, mając Google Mapsa i rower. Na razie ten kurs to taki giveaway od widza był teraz. Wiesz, jestem jak taki lew, który idzie ze swoim tatą albo mamą. Albo jak taki mały dziczek, który był ze swoją samicą. A teraz zostałem pozostawiony sam sobie i sam muszę zdobyć te kursy. O, tu jest Gdynia Główna, dobra. To tutaj byliśmy. Nie wiem, gdzie mam jechać, więc wracam skąd przyjechałem. Jesteśmy w punkcie wyjścia. Ale pogoda jest bardzo ładna niestety. To nie działa na naszą korzyść. Myślałem, że będzie padało generalnie. Wtedy to na pewno łapalibyśmy tutaj dużo tych zamówień. To jest właśnie jak z tym byciem w Warszawie, wiesz, jestem nie wiem gdzie w sumie. Wiem tylko, że dużo tu płacą, stary. Nie wiem, gdzie mam jechać, nie wiem, gdzie są knajpy. Wjeżdżamy na freestylu, stary. Zaryzykujmy, stary. Tutaj poczekamy. O, tu widzę, jest Galeria Riviera. To jest chyba ta duża galeria w tym mieście. Myślę, że Tutaj trzeba mieć taką taktykę, że jak słyszysz, że dzwoni Wolt, po prostu klikasz i potem patrzysz, co ci wpada. Bo te kursy się wyświetlają kilku osobom naraz prawdopodobnie. Nie powinno cię interesować, dokąd jedziesz, co nie? Po prostu, żeby coś złapać. No, w rankingu ławeczek ta nie była najlepsza. Była całkiem w porządku, dopóki nie doszedł się ziomek, który walczył, żeby się nie zżygać. Kursu nie dostałem, ale mogłem dostać żyga na kurtkę. Dlatego po 20 minutach czekania przenoszę się, stary, w jakieś inne miejsce, żeby sobie usiąść w spokoju i delektować się, stary, tym pięknym niebem. Mam nadzieję, że też będziemy mogli delektować się jakimiś kursikami, chociaż jak na razie nie wygląda to najlepiej. Dostałem na razie jeden kurs, który był w sumie zgiftowany przez widza. Nie jest to ławeczka, ale nie widzę tu żadnego pana chcącego żygać, więc jest dalej bardzo atrakcyjna. No, minęła godzina i 12 minut, moi drodzy. 21 zł. Szykuje się dobry odcinek. Gdzie mam tu jeździć, żeby coś się ruszyło? Kurde, godzina minęła jakoś chyba. Powiem ci, że już nie mam trochę czego przeglądać w tym internecie. Trzeba powtórzyć taktykę z Warszawy chyba. Zacząć jeździć bez celu. O, i jest! 12,70 za kilometr. 400. <laughs> Nie mogę. Co prawda to jest kruciak za 12 zł, ale nie wybrzydzam, stary. Godzinę siedziałem bez celu. Jest nasze sushi. Oh yeah. Siema, siema. Ja mam 647. Dzięki wielkie. To jest opóźnione 22 minuty. Ja godzinę czekałem, człowieku. No ale plus jest taki, że o, mam 600 metrów, 3 minuty. Że tu robisz te kursy, stary, w 8 minut jakoś i masz za to ponad dyszkę. Jeżeli uda się wejść w jakąś kolejkę, albo zacznie być ich więcej, no to naprawdę sobie można odrobić rzeczywiście. Będę tutaj cały dzień dzisiaj. Zobaczymy, jak to długoterminowo wyjdzie. Jak już tu przyjechałem, no to nie będę stąd zawijał po 2 godzinach, bo nic nie wpada. Dajmy szansę temu miastu. Lecimy 400 metrów. No i jesteśmy, stary. To jest kurs. Serio, te stawki tutaj. Witam, witam. Chcę resztę tutaj, koleżanka. Jakaś gotowa. Witam, jedzonko. Tu się o tyle, wiesz, spoko jest to, że nie wyjdzie ci dobra godzinówka, ale nie musisz dużo jeździć, po prostu dużo czekasz. Witam, witam. Proszę bardzo. Tu masz 75,89. Dobra, stówka, 20.
2, 3, 4. Trzymaj grosik. I proszę cię bardzo. Dzięki, pa. No, uwielbiam, stary, jak wydajesz tą resztę. Już szukasz co do grosza tego wszystkiego, nie? I tak szukasz 11 groszy. Zazwyczaj ostatnio mam te dostawy i ktoś tak stoi nad tobą, nie? Już tak czeka, że dobra, wiesz, wystarczy tam, nie szukaj złotówki dwóch, ale tak wyjmujesz i wiesz. I tak będą stać do końca. Będę musiał patrzeć teraz albo blikować za chwilę. No bo ja mam jakieś papiery, wiesz, piątaka mam, ale jak ktoś chce ode mnie złoty 36, no to już ciężej trochę znaleźć. No i wracamy do punktu wyjścia, drogi widzu. Mam nadzieję, że tym razem będziemy czekać krócej. O, tu jest jakaś ławeczka. Może tutaj siądziemy. Tu jest chyba ten Batory obok, więc chyba powinno coś wpadać. Jest 12:41. Sprawdźmy, ile czasu tym razem zejdzie. O, mam kolejne. 1,5 kilometra za 15 zł. Jedziemy do manekina, moi drodzy. Te stawki są autentycznie z kosmosu. Na razie dyszka za kilometr na każdym, a jeszcze nie ma bonusu. O, i tu jest manekin. Tylko czy tu jest jakieś wejście dla kurierów? Zobaczę, czy jest z tyłu jakieś wejście. W sumie nie ma. Dobra, idę normalnie. Cześć, ja mam coś takiego. Dzięki bardzo. Dobra, słuchajcie, odebrałem. <laughs> I wpadło mi łączone kolejne 18 zł za 1,5 kilometra dodatkowe. <laughs> Zaczynamy zabawę, bracie. No to mamy jakieś 3 kilometry za 30 parę ziko. Mąka i kawa teraz. Parawa. No i od razu, stary, humor lepszy. Po czekaniu po godzinę. Czekałem jedynie 17 minut. O, Gdynianka tu jest, to wiem co to. Siema, siema. 461 mam. O, w razie. Dobra, elegancko. Teraz mamy naszego pierwszego ziomala. Kawałek drogi, stary, 700 metrów. Lecimy do Krzycha. Krzysiaczku mój najdroższy, gdzie ty tutaj? Gdzie jest mój słodziaczek? Krzychu mieszka wysoko, ale powiem ci, że te wysokie piętra aż tak nie bolą. Jak się ma dyszkę za kilometr. O, winda nawet. Jezu. Witam serdecznie. Wow, ale tutaj ekipa. O. <laughs> Bardzo proszę. Dzięki, miłego. No i wracamy akurat na centrum praktycznie, idealnie. Kurde, prosta droga, stary.
Od zera do miliona. W operach i Hiltonach. W galeriach cholery. <coughs> 5 minutek. I like it. I like it. Chyba tutaj mieszka nasz ziomek. Lecimy do Piotrasa po 18 ziko. W ogóle opóźnione wszystko jest. Nowy stary biurowiec to jest trochę taki wajbik. Witam serdecznie, bardzo proszę. Dzięki, miłego. To nam dało plus 3 dychy, tam jakieś 6 dyszek pewnie. W 3 godziny. 6, zobaczymy, ile teraz będę czekał minut. Pierwszym razem chyba godzina albo półtorej. Potem 15 minut chyba. A dzisiaj w ogóle jakiś mecz Arki Gdynia chyba. O, ławeczka jakaś. Skwer Kościuszki. Tu też są knajpy obok, a jest ławeczka. Takie jeszcze nie siedziałem, zoba. Zrobimy jakiś ranking ławeczek, słuchajcie. Mało tych kilometrów niby robisz, bo mega duże stawki, tylko dużo czekasz. Ale chociaż nie trzeba dużo jeździć, nie? Na pusto czy jakieś słabe stawki. Jak już ci coś wpada, to za fajne pieniążki. Dobra, jest hotspot stary w Batorym. To jest jakieś centrum handlowe, jadę tam, odbiór. Przed nami Batory. Jest coś. <laughs> Kilometr 200 za 16 zł. <laughs> Siema, siema. 244 mam. Dzięki bardzo. Na razie. A do naszej koleżanki mamy, słuchajcie, całe 900 metrów. Pomyśl sobie, taka ciągłość zamówień z takimi stawkami, co nie? Przecież ze stówę na godzinę tu chyba zarabiasz. Tylko z tego, co widzę, to już coraz więcej ludzi tu przyjeżdża do tej Gdyni. Jest ciężej z tymi zamówieniami. Każdy w pociąg wsiada i jedzie. Trochę Śródmieście Gdańska się przypominasz. Chociaż ta kosteczka brukowa i tak jest spoko w porównaniu do centrum Gdańska, chociaż równo. Które jedziecie?
Na drugie.
A, no to zapraszam. Witam, witam. Proszę bardzo. Dzięki. Miłego, do widzenia. Dobra, wpadło mi od razu 38 zł za 3,4 km jakieś łączone, stary. Ja dupie, co tu się dzieje, stary? Kurde, i bez czekania, to mi się podoba. Dosłownie tutaj, stary, nie patrzysz, co wpada w ogóle, tylko szybko klikasz akceptuj po prostu. Żeby nikt nie zdążył ci wziąć kursu. No cześć. 470. Dzięki, dzięki. Kurde, ziomale sobie zamówili dwie pizze i kurde dwa rosoły oddzielnie. Nie jest to idealne połączenie dla mnie. Co prawda 4 dyszki są za to, byle się nie rozlało. No i widzę, że do drugiej miejscówy jest 700 metrów, więc 1/3 kursu nam już zejdzie. Dobra, i tutaj mamy nasze zupki. Zielony Rower się nazywa miejscowa. Ciekawa nazwa. Idziemy do Zielonego Rowera po dwa cudowne rosoły warzywne. Mam nadzieję, że będą też cudownie zapakowane. Siema, siema. Ja mam 615.
Dzięki. Szczerze, bez oczekiwań do tego rosołu trochę. Nie wiem, czy on się nie rozjebie. Wkładałem do torby, to ja nie wiem, czy on jeden bokiem nie leży. Ale nie jestem w stanie tego zweryfikować. Trzeba wierzyć. Mam nadzieję, że jakoś się zamknęli tam. Ty, ale zarobisty park. Kurde, ile ludzi. Ej, sztos miejscowa. Ja dupię. Nie wiem, czy to jest ścieżka, szczerze. Tyle tu ludzi. Kostka brukowa znowu, stary. Kurde, wątpię w ten rosół, szczerze. Gdynia, nie zawiedź mnie. Nie pamiętam, kiedy coś mi się rozlało. No, tu górka jakaś. No, czuję się tu trochę jak w Gdańsku, stary, takimi górkami. Biedny pyszniak. Kolejna górka. No, ten kurs <laughs> stawkowo był zajebisty, ale najpierw czekanie na pizzkę, potem dwie zupy luzem. Kurda, tu w ogóle jaka góra, stary, jest. Jezu, jak to wysoko w ogóle. Ja nie wiedziałem, że to takie górki mają, ale ta górka mi nie przeszkadza, jeżeli się nie rozwaliło i nie rozlało. Dobra, jesteśmy. Witam, witam. Pizka i zupa. Tylko uważajcie, czy one tam są całe w razie czego. Dzięki, wszystko. Do widzenia. Powiem tak, wilgotno, ale tak wiesz, nie mokro. Kurde, ale powiem wam, że spociłem się ostro. Nie dość, że to na plecach ciągle trzeba trzymać, wiesz, nie możesz się ruszyć, bo cykasz się, że ci się rozleje. Jeszcze czwarte piętro bez windy. Skomplikowane połączenie, rzekłbym. Kurde, no nie wiem, gdzie ja jestem, to jest problem. Chyba na jakiejś zadupie pojechałem, tak powiem ci szczerze. Nie wiedziałem, że to są takie góry w ogóle. Zobaczymy, kiedy coś wpadnie dla wujka. O, tu jest Riviera, dobra. Ty, może tu poczekam w sumie. Witomino. Dobra, biorę Witomino. Jajecznica, spoko. Znowu zielony rower. A, to tutaj było, dobra. Zobaczymy, jak te Witomino wygląda. Podobno to jest jakaś wielka górka. No ale stary, 35 zł za 3 km. Poświęcę się, stary. Poświęcę się dla idei. Oj, widz mówił, że często łączone wpada. Zobaczymy. No cześć. Jajeczniczkę jakąś macie podobno. Dobra, dzięki, dzięki. O, łączone. <laughs> O kurwa. Dodatkowe 400 metrów za 20. To mam teraz <laughs> 50 zł za 4 kilometry na to wychodzi. Zobaczymy, jak ta górka wygląda, ale no powiem ci, że za 5 dych te 4 kilometry, o, mogę się poświęcić. Dobra, tu jest jakaś skomplikowana droga. Tu musimy przejechać na drugą stronę. O, tam jest jakiś zjaździk lepszy. W Górze Świętego Maksymiliana. To nie ma przejazdu, bo dołem muszę jechać. Panie Wolcie, sorry, ja tu nowy. Udało się chyba, jestem po drugiej stronie. Starczyło tu przejechać. To czemu tam były schody namalowane? Dobra, małe problemy techniczne. To jest ta ulica, udało się.
Jestem po drugiej stronie. Teraz tylko w górę. Niecałe 2 kilometry. Zaraz się przekonamy, czy jest gorsze od tego Redłowa. Ty no, ścieżka fajna. To jest lżejsza górka niż ta na Redłowo. O, chociaż tu trochę bardziej. Au, nie wiem, jak oni to, stary, oznaczają. Już nie wiem, gdzie jest zamknięte. Tak te znaki tam dają. I co, już jestem na Witominie? Spoko. Mogę tu wjeżdżać bez końca, wariacie. O, kepsik gotowy. Dobra, gdzie jest ta knajpa? Ty no, ścieżki mega fajne tu są. Trochę jak w Warszawie. Doner kebab. To jest to? Dobra, tutaj. Siema, siema. 529 mam z Wolta.
Dobrze, od razu mówię, że plecak trzeba rozszerzyć, nie? To jest druga zapiekanka.
Rozszerzyć, dobra, dobra.
Weź już ten, zaakceptuj, jak możesz, nie?
Jasne.
Najlepiej, jakby ona na płasko weszła i to jeszcze dodatkowo.
Dobra. Jasne. Dzięki, na razie. Te miasto daje vibe trochę Warszawy. W Gdańsku czegoś takiego nie ma. Dobra, 200 metrów. <laughs> Piękna sprawa. Tylko będę musiał chyba na pusto zjechać. Elo, elo, siemandero. Taki z początków 2000 nowy budynek się wydaje. Dobra, tu idzie jabłeczniczka. Co? Jajeczniczka. Dobra. Dobra, to było nasze 35 chyba ziko. Teraz lecimy po te dodatkowe 400 metrów, stare, za dwie dychy. Boże, sorry, że ja tak wyglądam, nie? Ale maszynki nie mam. Martusiu, już jestem. No taka winda ci powiem. <laughs> Taka winda niepomagająca mojej fobii do wind. Przyciski się ledwo klikają. Witam serdecznie, proszę zapiekanka i kebabik. Dzięki bardzo, miłego. No i stary, i 5 dyszek, to jest pół dniówki w zasadzie. Dobra, dostałem wiadomość, że klient nie dostał zamówienia. Dostała 2 zamówienia, pizzę i te zupy. Napisała na support, że nie dostała zamówienia. Słonko, czy ty chcesz się bawić w tą gierkę? Czy ty wiesz, co to jest kamera? No, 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 bardzo nieładnie. A widzisz, tak się z tymi zupami męczyłem, żeby nie rozlać i te pizze. Jeszcze takie góry pokonywałem. Jeszcze pokonałem, stary, czwarte piętro bez windy. A ona mi takie coś, nóż w plecy wbija. Czekaj, czekaj, czekaj. Jajecznicę z zielony rower? Przypuszczam, że to musi być na drugim kurierze. Jakiś inny kurier coś tutaj w bambuko poleciał. Co złego to nie wujo grzechu, pamiętaj, widzu. No ładnie, ktoś tutaj sobie jajeczniczkę owalił. Dobra, jednak nie chciała nas oskamować. Tylko chyba ktoś jej zjadł żarcie. Dobra, wracamy, drodzy widzowie. 5 dyszek w kieszeni. Zobaczymy, ile kolejne będziemy czekać. Ile to robiłem? Kurde, trochę zeszło chyba. 40 minut.
Dobra, tu można przejechać normalnie, ty. A ja tu z 10 minut szukałem przejazdu w ogóle chyba. Czekamy, ale jest już stary 16, więc jest szansa, że szybciej pójdzie. Dobra, robię testa. Znowu siedzę z 20 minut. Zobaczmy, czy jak się ruszę, to mi wpadnie. Ostatnio tak się zdarzyło. La la la, jadę sobie. La la la. No, tym razem nie wpadło od razu. No powiem wam, że mamy mały problem, bo nastawiałem się ogólnie na jakieś 10-12 godzin jeżdżenia po tej Gdyni. Tylko że wynikły nieplanowane okoliczności. Powerbank mi powoli pada. Pewnie przez to, że po każdym kursie 40 minut siedzę na telefonie, więc chyba będę zawijał w stronę Gdańska. Zobaczymy, czy tu jeszcze po drodze coś wpadnie. Wrócę sobie chyba rowerkiem jadąc, jeszcze coś pozgarniam tam po drodze. Nie ukrywam, że nudzi mi się już tak, stary, plecy mnie bolą od nachylania się do telefonu. No, stawki serio są zajebiste, bo nawet siedząc 4 godziny z 6, które jeżdżę, wyszła mi godzinowa jakieś 3 dychy na godzinę. Zrobiłem, stary, 30 kilometrów dopiero i mam prawie 2 stówy. Dlatego nie wiem, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy mam tu wrócić, jak będą gorsze warunki pogodowe. Przez to, że każdy wie o tych stawkach, to dosłownie całe Trójmiasto do Gdyni przyjeżdża, więc jak jest ładna pogoda i nie ma dużo zamówień, to powiem ci, że ciężko coś złapać. No ale to jest, wiesz, abstrakcja. Jak ja załączone 400 metrów, dwie dychy dostaję. Nie dziwię się, że każdy tu przyjeżdża. Tylko no właśnie, jak się zbiorą takie składowe, jak idealna pogoda, wybory, jakiś mecz piłki nożnej, no kończy się na ławce, że tak powiem. Przejechałem całą Gdynię. Niestety pan Wolt ani razu nie zadzwonił. Więc tym się kończy nasza przygoda, słuchajcie. Myślę, że możemy po dzisiejszym teście stwierdzić, że Gdynia ma lekko wyższe stawki od Gdańska i przypuszczam, że wielu innych miejsc na mapie naszego kraju. Czy warto przyjechać, kiedy jest ładna pogoda? Nie jestem przekonany, ale stary, jeżeli nawalałby deszcz, to Gdynia jest dobrym miejscem, żebyś przyjechał i zarobił jakieś powalone siano. Dzięki za oglądanie, drodzy widzowie. Dajcie znać w komentarzu, jak tam u was staweczki, czy też macie takie 10 zł za kilometr. Do zobaczyska w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Wielkie pozdro dla was, siemanko. Cześć!